Co sezon napotykamy na nowe historie, lepsze i gorsze wynalazki i przełomy nie tylko samych zawodników, ale i organizacji. Za nami pierwszy miesiąc rozgrywek i powiem wam, że w oceanie tych wszystkich historii bardzo, ale to bardzo wyróżnia się jedna ekipa grająca koszykówkę orzeźwiającą, szybką, elektryczną i niebywale skuteczną. Mój drogi widzu, jeśli pragniesz radości w swym życiu, to pozwól, że przedstawię ci twoją nową, ulubioną drużynę koszykówki. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce, a oto gratisowe, profesjonalne studio N B A. Ze mną jest oczywiście nie kto inny jak Bartosz, M V B Drab. Czołem, Bartku.
Studio N B A offline. Dzisiaj, dzisiaj bez żadnych wątpliwości, czy to będzie dzień dobry, czy dobry wieczór.
Bardzo ładnie oświetlony jesteś światłem dziennym, ale widać, że jeszcze poranek w tobie jest.
Ja nie jestem poranną osobą. Jestem bardzo, bardzo wieczorową osobą i jakbyś zapytał mnie, kiedy wolisz zrobić strategiczną naradę, o ósmej rano czy o dziesiątej wieczorem, to ja powiem, że o dziesiątej wieczorem.
A czy chociaż troszkę pobudza cię myśl, że pogadamy dzisiaj o drużynie, o której chyba jeszcze nie było nigdy odcinka na tym kanale, ponieważ ta drużyna nigdy nie była jakaś taka, żeby zrobić o niej odcinek?
Tak, chyba, to chyba nigdy nie było okazji i tak, jestem podekscytowany, ale to jest też tak czasem na przykład jest ze studiami, tymi, które dzieją się o dwudziestej trzydzieści generalnie każdy poniedziałek. Czasem na przykład jestem trochę zmęczony przed nim, ale jak już zaczynamy, to już mi się wszystko włącza, wszystko, wszystkie klocki wpadają w odpowiednie dziury i wiesz, maszyna idzie do przodu.
No to niech te klocki wpadają na skutecznościach pięćdziesiąt, czterdzieści, dziewięćdziesiąt, tak jak skuteczność zawodnika, o którym dzisiaj będziemy bardzo dużo opowiadać. Oto odcinek o Indianie Pacers, o Tyrese Haliburtonie oraz o najlepszym ataku w historii N B A. Oczywiście przypominamy, proszę zostawić kciuk w górę, proszę zostawić subskrypcję, proszę pisać komentarze, proszę emocjonować się Indianą, bądź mówić, że za bardzo się tym hypujemy. Sekcja komentarzy jest dla was otwarta i oczywiście zapraszamy też na poniedziałkowe profesjonalne studio N B A o godzinie dwudziestej trzydzieści. Nie samymi zwycięstwami koszykówka N B A żyje. Indiana Pacers wygrała osiem spotkań i sześć przegrała. Dzisiaj niestety zaliczyli porażkę z Toronto Raptors, ale trzeba przyznać, że praktycznie każde ich spotkanie jest wielkim widowiskiem. I tak sobie myślę, że jeśli lubiliście oglądać mecze gwiazd N B A kiedyś, kiedy było ciut więcej obrony niż w ostatnich kilku bądź kilkunastu latach, to mecze Indiana Pacers troszkę te mecze gwiazd przypominają. Zaliczają na ten moment najwyższy atak w lidze, ponieważ offensive rating wynosi niemalże sto dwadzieścia trzy i to jest w ogóle historycznie najwyższy offensive rating na ten moment. Jeśli to się utrzyma do końca sezonu, to będą rekordzistami pod tym względem. Zaliczają sto dwadzieścia osiem punktów na mecz. To jest oczywiście pierwsze miejsce w lidze. Mają najszybsze tempo, sto cztery i pół. Więc ta koszykówka jest tak szybka, że nawet Joel Embiid ostatnio się na ten temat wypowiadał, że było naprawdę ciężko się połapać, gdzie kto biega. Zaliczają najwięcej asyst w lidze, ponad trzydzieści asyst na mecz.
Więc jest to naprawdę bardzo fajna, miła dla oka koszykówka, przypominająca czasy seven Seconds or Less Phoenix Suns, Mike'a D'Antoniego oraz Tyrese Haliburton, bo o nim dzisiaj dużo pogadamy. Przypomina swoją grą nieco Steve'a Nasha. Steve'a Nasha, który jest oczywiście nieco wyższy, nieco chętniej rzuca i trafia do tego kosza i e, dla mnie jest osobiście troszkę miksem Steve'a Nasha z Pennym Hardawayem. Oczywiście jest też druga strona medalu, czyli obrona, ale o tym może za chwilę. Bartek, ty jako nadworny fan Indiana Pacers od lat, yy, powiedz mi, jak dużą różnicę zauważyłeś w ich grze względem poprzedniego sezonu i co ci się podoba najbardziej?
Wspaniale się czuję w ogóle, że ten, że ten sen się spełnia, to hypowanie Indiany od lat, to jest jak, jakby się moja inwestycja spłacała w tym momencie, po prostu wszystko wraca do mnie z siłą pozytywnej energii. To właśnie co powiedziałeś, że, ten, że to jest taka nowa historia w lidze, ale nie do końca nowa pod tym kątem właśnie, że ten podobieństwa do Seven Seconds or Less są tutaj bardzo wyraźne i trener może nie był taki ofensywnie nastawiony nigdy wcześniej w swojej karierze, ale wiesz, prowadzący grę, rozgrywający, masę asyst zdobywający tutaj dużo więcej punktów niż, niż wspomniany Steve Nash. A jakie różnice? Tak naprawdę no, problem już rok temu Indiany był taki, że ta obrona rzeczywiście nie, nie, nie dawała za bardzo rady, atak śmigał, a oni zrobili to, co właśnie zrobiłby Mike D'Antoni. Podwajamy atak, obcinamy o połowę obronę i zobaczymy, co będzie, nie? I z, z wyników sto dwadzieścia pięć sto piętnaście teraz się robią sto czterdzieści pięć sto trzydzieści pięć i zobaczymy, co się wydarzy. Więc jakby ten atak, który był świetny, stał się jeszcze lepszy. Tutaj bardzo do, do, pomogły po prostu te dodatki. W sensie to, co się zmieniło, to zmienili się właśnie wykonawcy do pewnego stopnia. Myślę tutaj o, o, o Bruce'ie Brownie, myślę tutaj o Obim Toppinie, o pierwszym, który dokłada tej solidności po obu stronach, ale też w ataku pomaga w szybkiej grze, pomaga w, w nacisku na obręcz, ale też swoje za trzy dorzuca, a Obi Toppin to jest y, gracz, który odpowiednio obsługiwany przez gracza pokroju Tyrese'a Haliburtona, to jest też chodzący highlight. Jego, jego wsady w kontrze po alley-oopach, e, no to naprawdę potrafią, potrafią wyrwać z siedzeń. Wczoraj w tym meczu z Atlantą sto pięćdziesiąt siedem sto pięćdziesiąt dwa. Nie wiem, czy najlepszym highlightem w ogóle nie był ten, który, którego nie skończył. Nie wszedł mu w końcu ten jeden wsad, który w ogóle, nie wiem, łapał go gdzieś go tam spod, spod dachu hali, ale ten, który mu wszedł, to spokojnie wydaje mi się, że w czołówce dunków tego roku, a czy tego sezonu to jeszcze zobaczymy będzie.
Mam wrażenie, że w latach, kiedy grał dla Nowego Jorku, Tom Thibodeau troszkę go temperował, dawał mu nieco mało szans na grę i wydaje mi się, że w takim systemie jak teraz u boku Tyrese'a Haliburtona oraz Ricka Carlisle'a Obi Toppin stał się właśnie człowiekiem highlightem, ale takim człowiekiem do łapania lobów, człowiekiem do biegania do kontrataków po stracie, bądź po przechwycie, bądź po zbiórce.
I bardzo mi się podoba to, że jego takie zaawansowane statystyki pokazują, że gość jest praktycznie nie do powstrzymania, kiedy już do, dostanie się do tej obręczy, a biorąc pod uwagę szybkość gry Indiany, ich spacing i to, że Obi Toppin ma to miejsce, żeby ściąć, robi naprawdę sporą robotę. Na ten moment zalicza jedenaście i pół punktu na mecz, trafia na skuteczności pięćdziesiąt dziewięć procent. Jest to skuteczność bardzo wysoka, biorąc pod uwagę to, że niestety te trójki idą bardzo nisko, więc spod obręczy to jest naprawdę spoko. Przeciwko Filadelfii dał taki bardzo udany popis, dwadzieścia siedem punktów, dwanaście na piętnaście z gry. Był bardzo ważnym elementem zwycięstwa tego meczu.
No i znalazł się w takiej sytuacji idealnej dla siebie, bo był w Nowym Jorku, no ciężko było się tam przebić, no grasz za najlepszym zawodnikiem wtedy drużyny, Juliusem Randlem, więc te minuty łatwo będą obcinane. Tutaj jest w takiej roli, wydaje się, akurat. Jest siódmy w minutach, e, gra ich dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy minuty na mecz, oddaje sobie te osiem rzutów. Jest tak mniej więcej w połowie stawki też, jeśli chodzi o, o, o punkty, a walczy o kontrakt, więc te wszystkie takie, wiesz, wyrywające się ten highlighty i ca-, każda pozytywna chemia, którą łapie z Haliburtonem, działa na jego korzyść, ale też właśnie działa na korzyść drużyny, więc to jest takie dobre środowisko dla niego, myślę.
Jak spojrzymy na średnie Bruce'a Browna, czyli drugiego nabytku Indiany Pacers, to te średnie nie robią jakichś takich, takiego szalonego efektu, ale jest to jeden z najbardziej takich efektywnych, skutecznych, mających wysokie koszykarskie I Q oraz cierpliwych zawodników Indiany i widać, że ewidentnie gość bardzo pomaga tej drużynie zwyciężać. No i przede wszystkim jest jednym z najważniejszych punktów, najważniejszych elementów całej obrony Indiany Pacers. W końcu świeży mistrz N B A z Denver Nuggets był znany ze swojej dobrej obrony już w poprzednim sezonie. Zgarnął naprawdę bardzo wysoki kontrakt. Niektórzy mogą twierdzić, że nawet zbyt wysoki, no ale hej, zapracował na to. Um, I bardzo mi się podobało to, że już w pierwszym meczu tego sezonu po prostu wszedł z buta do tego klubu. E, co prawda to było spotkanie przeciwko Waszyngtonowi, okej, ale w pierwszym meczu sezonu jeszcze nie wiedzieliśmy, że Waszyngton będzie jaki będzie. Bruce Brown miał dwadzieścia cztery punkty na siedemdziesięciu trzech procentach. E, no i oczywiście później już nie miał aż takich fajnych wybryków ofensywnych, ale jego skuteczność cały czas utrzymuje się na bardzo wysokich procentach, więc e, to jest naprawdę świetny fit. E, daje z siebie wszystko w obronie, jednocześnie nie tracąc efektywności w ataku.
A właśnie może to, że ma taki wysoki kontrakt, pomaga mu w tym, że nie musi teraz, wiesz, tak szarpać o rzuty, walczyć każdą minutę i akcję dla siebie, tylko może być takim, wiesz, łącznikiem dla drużyny, człowiekiem, który właśnie trochę pomaga innym, który trochę brudnej roboty odwali, no bo jakbyśmy mieli liczyć e, dobrych obrońców w Indianie, to na pa-, palce jednej ręki wydaje mi się, że musi, nie musielibyśmy wszystkich zatrudniać do tego, bo, bo po Bryce'ie, e, Bruce'ie Brownie i Milesie Turnerze to już wydaje mi się, że naprawdę można wejść w głębokie dyskusje tak czy nie, e, o kimkolwiek innym. Bruce Brown może nie zdobywa bardzo dużo punktów, ale gra bardzo dużo, bo za Tyrese'em Haliburtonem jest, jest, jest drugi w minutach. I ten wysoki kontrakt też, ja myślę o nim bardzo, ja myślę, że o finansach Indiany jeszcze dzisiaj, e, dzisiaj możemy pomówić i o sytuacji ich draftowej, e, pod kątem przyszłości, ale widzisz, Indiana może sobie teraz pozwolić na wydatki, bo nie ma jeszcze dużo wysokich kontraktów, więc wiesz, dajesz Bruce'owi Brownowi teraz więcej kasy, raz, żeby go ściągnąć, dwa, żeby pokazać ci, że, że ci na nim zależy. On ma bardzo wysoką opcję zespołu w przyszłym roku, więc wydaje mi się, że może komfortowo dość grać, nie musząc myśleć o tym kontrakcie, a też budujesz relację sobie z nim, tak, że jak za trzy cztery lata może będziecie coś przedłużać znowu, a będą już w tym momencie maksymalne przedłużenie Tyrese'a Haliburtona będzie już w życie, w życie wejdzie, dwóch, trzech innych graczy przedłużą i może na przykład sprowadzą przez wymianę jakiegoś jeszcze gwiazdora i z kasą będzie już trochę krucho. Może wtedy powiedzą, ej Bruce, może wziąłbyś teraz piętnaście zamiast tych dwudziestu dwóch, tak jak ci daliśmy wcześniej, wiesz, średnio wyjdzie mniej więcej tam po tyle i tyle, co wydaje mi się, że jest okej oceną twojego rynku, fajnie ci się u nas gramy, chcielibyśmy, żebyś u nas był, ale jesteśmy takim, takim rynkiem, nie możemy aż tak wejść w podatek luksusu i może takie coś się będzie dało załatwić tym, że teraz na przykład go trochę przepłacasz i budujesz z nim relację i pokazujesz mu, hej, zobacz, jak u nas jest fajnie, nie? I jasne, że może ktoś da ci tam trzy miliony więcej potem, ale no chyba jednak chciałbyś tutaj też grać, my też chcielibyśmy, żeby grać, ale sytuacja jest jaka jest i dobra, rozmawiajmy, nie? Niż, niż, niż twarde po dwóch latach, no dobra, stary, albo bierzesz połowę mniej, albo nara, albo on jest w ogóle już, dobra, Jezus, nie wiem po co mi to w ogóle sprowadziliście, daliście mi dużo kasy, ale nie mieliście na mnie pomysłu i ja już w ogóle nie chcę tutaj zostawać, choćby nie wiem, jaka kasa leży na stole.
Powiem ci, Bartek, że w tym sezonie czterokrotnie już mieliśmy okazję zobaczyć mecze, w których drużyny N B A przekraczały granicę stu pięćdziesięciu punktów. I we wszystkich czterech przypadkach bohaterami byli Indiana Pacers. Bo najpierw Indiańcy, dokładnie, najpierw zdominowali biednych i średnich, średnich, słabych w obronie San Antonio Spurs, to był ten blowout sto pięćdziesiąt ileś do stu dziesięciu, czterdzieści punktów różnicy, coś koło tego.
Indiańcy.
Później mieli ten e, szalenie ultraofensywny, efektywny mecz z Atlantą Hawks, gdzie rzucili sto pięćdziesiąt siedem punktów, więc to są te dwa przypadki pozytywne. A dwa przypadki negatywne były wtedy, kiedy po pierwsze, no Atlanta, no ten sam mecz, Atlanta rzuciła sto pięćdziesiąt dwa punkty, więc obrona tam ewidentnie nie pykła. A z drugiej strony jeszcze mieliśmy mecz z Boston Celtics, którzy zrobili z Indianą dokładnie to, co Indiana zrobiła z San Antonio. I tutaj chciałbym powiedzieć parę słów o tej obronie, <laughs> ponieważ Indiana Pacers ma dwudziestą ósmą obronę całej w lidze i pozwala rzucać rywalom średnio sto dwadzieścia sześć punktów. To jest w ogóle ostatnie miejsce w lidze. Mają przedostatnie miejsce w zbiórkach, e, strasznie dużo faulują i tutaj szukam tych pozytywów. Nieco na siłę. Zauważyłem, jak, na czym polega ich system. Dobrze kryją trójki, ale przez to pozwalają rywalom e, na ścinanie pod kosz, zostawiają masę miejsca pod koszem, dzięki temu przeciwnicy trafiają jakąś szaloną skuteczność właśnie spod kosza, przez co obrywa się biednemu Milesowi Turnerowi czy młodemu Jalenowi Smithowi. Miles Turner jest jednym z najlepszych blokujących w lidze, jest bardzo dobrym defensorem, ale on sam nie jest w stanie zrobić wszystkiego na tym boisku, bo nie jest Rudim Gobertem, wiadomo. Ale tak się zastanawiam, czy ten system Ricka Carlisle'a, czy to jest pójście na łatwiznę, Czy to jest geniusz? Bo nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że Indiana Pacers robi to, o czym mówiliśmy, że no Brooklyn Nets mieli to zrobić, kiedy był tam Harden, K D i, i Kyrie Irving. Że robią to, co kiedyś robili Phoenix Suns. Słynna wypowiedź z Game of Thrones Mike'a D'Antoniego. Half the defense, double the offense. I to jest tak szalenie efektywne w ataku, jednocześnie psujące wszystko w obronie. To się przyjemnie ogląda, daje to taką radość oglądania, ale z drugiej strony później patrzysz na te statystyki, no i myślisz, no nie, no nie, ta dzisiejsza N B A w ogóle nie ma obrony. Co ty myślisz, Bartek?
W tym, w tym, w tym meczu z Bostonem, nie, nie, nie lubiłem tego meczu, to jest porażka czterysta czterdzieści jeden punktów w plecy, sto pięćdziesiąt pięć do stu czterech i ten, ten, ten mecz w ogóle wtedy strasznie powywalał rankingi, bo przez ten mecz Boston też przez, potem przez tydzień był najlepszym obroną, najlepszym atakiem. Bo <laughs> tak strasznie zawyżyły te wszystkie wskaźniki, że nie dało się dobrze oszacować. Te statystyki nie za bardzo miały sens przez tydzień, e, bo to był, był jeden z pierwszych meczów sezonu. Wiesz co, no nie, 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 nie posądzałbym tutaj o geniusz. Jak tracisz sto pięćdziesiąt punktów dwa razy w ciągu dziesięciu meczów, czy tam trzynastu, to raczej o geniusz bym nie posądzał. Ja to raczej widzę tak, że, że to nie jest jeszcze taki serious, serious sezon dla Indiana Pacers. Nie jest tak, że już myślimy sobie o, jak, o tym, jak się będziemy matchupować w drugiej rundzie playoffów z, z Philadelphia seventy-sixers, tylko to jest takie, sprawdźmy jeszcze swój potencjał, bo to wciąż jest dość młoda drużyna. Sprawdźmy, co mamy, bo wydaje mi się, że to już trener i menedżerowie powinni wiedzieć, taka jest moja opinia, że ta drużyna w tym składzie to nie, to nie jest tak, że będziemy szli prosto i na końcu gdzie nas czeka upragniony puchar. Tutaj zmian y, trzeba będzie dokonać, y, coś tutaj trzeba będzie na pewno zrobić, więc wydaje mi się, że to jest taka po prostu ewaluacja tego, co mamy, to znaczy wyszalejcie się, chłopaki. Biegajcie, strzelajcie, e, pokażcie nam, kto może grać z Tyrese'em Haliburtonem, bo to on jest numerem jeden, dwa i trzy w tej drużynie, nie ma co się oszukiwać. Jasne, że Buddy Hield fajnie, ale jak nie dogadaliśmy się z nim co do kontraktu, to już eksplorowali rynek dla niego. Inni gracze tam mają kontrakty jedno-, dwuletnie, wiesz, taki Obi Toppin fajnie biega, skacze, ale jak trzeba się będzie go pozbyć, bo będzie dużo lepszy zawodnik do, do zgarnięcia, to się po prostu to zrobi. Więc wydaje mi się, że to jest taki trochę jeszcze sezon, no nie chcę użyć słowa niepoważny, ale taki luźny, w sensie co wygramy, to wygramy, co przegramy, to przegramy. Chcemy zobaczyć, gdzie skończymy, czy jesteśmy drużyną numer siedem czy cztery, bo to jest różnica pod kątem przyszłych ruchów. Przetrzeć się w playoffach. Tak, bo Tyrese Haliburton to mówi, że on traktuje ten sezon, ten, ten turniej sezonowy, śródsezonowy poważnie, bo dla niego to jest taki przesmak playoffu, których jeszcze nie zna. Wydaje mi się, że to jest tak trochę analogiczna sytuacja, jak może trochę do Oklahomy, chociaż Oklahoma jest lepszą drużyną, że zobaczmy, co mamy, zobaczmy, w którym kierunku idziemy i rzeczywiście gdzie na tej mapie N B A jesteśmy umiejscawiani. W sensie nie, wiesz, nie będziemy tutaj jakiś sztucznie zawyżać sobie wyniku, tradując po weteranów dwóch w trakcie sezonu, których tracimy po sezonie, bo jesteśmy małym rynkiem i nikogo nie sprawdzimy w wolnej agenturze, a na draft, na swoje asety w drafcie musimy patrzeć bardzo uważnie, więc to może być taki trochę hulaj dusza, hulaj dusza sezon, co dla nas fanów i dla, mówię, tak jak powiedziałeś, twoja nowa ulubiona drużyna, drogi widzu, droga widzko, to będzie masa, masa fanu i będą właśnie te mecze sto trzydzieści, sto dziesięć, ale no taki blowout czterysta punktami od Bostonu no to też się zdarzy, bo czasem przyjedzie poważna drużyna, a tak żeby pod kątem mistrzostwa myśleć sobie, a my rzucimy więcej niż wy, To jednak rzeczywiście myślę, że talent taki jak mieli Brooklyn Nets albo Denver Nuggets teraz sobie mogą pozwolić na takie myślenie.
Mhm.
W sensie, że oni wiedzą, z Nikolą Jokiciem my zawsze będziemy mieli najlepszego zawodnika na boisku. Z Tyrese'em Haliburtonem tego nie możesz zrobić. To nie jest tak, że nasz atak zawsze będzie rozwiązywał twój. To nie jest jeszcze ten poziom ataku, nawet jeśli są to historyczne liczby na razie w sezonie regularnym, a wiesz, grałeś w tym Charlotte, Waszyngtonem i tak dalej, i tak dalej, nie? W playoffach nie będzie meczu z San Antonio.
To bardzo fajnie, że wspomniałeś o tych zwycięstwach w In-Season Tournament, bo Indiana Pacers wygrała wszystkie trzy spotkania e, póki co i tam słyszałem wypowiedzi, że traktują naprawdę bardzo poważnie cały ten turniej, całe te N B A Cup i wydaje mi się, że właśnie spodziew- troszkę się obawialiśmy tego, czy to przypadkiem nie są po prostu pomalowane zwykłe mecze i nikogo to nie będzie obchodzić, ale dla takich drużyn jak Indiana, która nie grała w tych playoffach, nie ma takich osiągnięć, być może to jest właśnie ten pierwszy krok, żeby poczuć ten smak zwyciężania, więc, więc to jest naprawdę fajne. Ale wspomniałeś o Tyrese Haliburtonie i wydaje mi się, że trzeba o nim pogadać, bo to jest zawodnik, który... Musimy tutaj oczywiście wrócić troszkę do tej słynnej wymiany z Sacramento Kings, wymiany, której nie pochwalaliśmy, a okazała się na dłuższą metę perfekcyjna dla obu stron, dla Sacramento Kings również. De'Aaron Fox stał się...
Ja tu gwiazdeczkę wrzucę, ale tak, super, że jesteśmy, bo nie da się opowiedzieć nic o Tyrese Haliburtonie bez tej wymiany, ale ja tą gwiazdeczkę jeszcze tutaj zastrzegam sobie.
Dokładnie. No Sacramento podjęło decyzję wówczas, że to, że to De'Aaron Fox będzie ich zawodnikiem, a nie Tyrese Haliburton. My byliśmy bardzo negatywnie do tego nastawieni, ale okazało się, że Fox po odejściu Haliburtona w końcu stał się być o wiele lepszym zawodnikiem niż, niż przez pierwsze lata swojej kariery. Takim zawodnikiem, że na ostatnim studiu nawet powiedziałeś, że grał tak, że można byłoby go wrzucić do drabinki po M V P. Ale dzisiaj skupiamy się na Indianie Pacers i jeśli chodzi o drabinkę M V P, Tyrese Haliburton w ostatnim rankingu N B A kropka com wylądował na siódmym miejscu. I patrzę na te statystyki dwudziestu pięciu punktów, dwunastu asyst, na te skuteczności pięćdziesiąt dwa z pola, czterdzieści sześć za trzy, dziewięćdziesiąt trzy z linii rzutów wolnych. Chłop się po prostu nie myli, nie, nieważne z jakiego miejsca by te piłki nie oddawał, nie traci piłek, ma średnio dwie straty na mecz, co przy dwunastu asystach daje kosmiczny wskaźnik sześć do jednego. To są takie liczby, że patrzysz na Tyrese'a Haliburtona, na te statystyki, myślisz sobie pure playmaker. No okej, no pure playmaker to jedno, ale on do tego dodaje punkty na punkty i trójki na szalenie wysokiej efektywności i troszkę takim stylem gry, wybacz, jeśli troszkę za wcześnie to daję to porównanie, daje mi skojarzenia ze Stephenem Currym.
Dawaj mocno.
Jak trafiasz, jak trafiasz trójki na czterdziestu sześciu procentach, a jednocześnie jesteś takim zagrożeniem, jeśli chodzi o podania, grasz bardzo szybko i nie wiesz, w sensie obrońcy nie wiedzą, jaki jest twój następny ruch, no to sorki, ale Tyrese Haliburton może za chwilkę stać się zawodnikiem, który będzie podwajany tuż po przekraczaniu linii połowy.
Ło.
A to jest...
To się działo dokładnie z meczu z Atlantą. osiem minut czwartej kwarty tak to wyglądało. Potem on przejął tą trzecią kwartę, rzucił tam dwadzieścia kilka punktów, praktycznie się nie myląc.
Tak.
Pierwsze trzy cztery minuty czwartej kwarty spędził na ławce i odkąd wszedł na boisko w czwartej kwarcie, był podwajany od połowy. Dokładnie tak to wyglądało i musieli sobie wtedy inni gracze po prostu radzić cztery na trzy. E, I tak się działo i dokładnie tak będzie. Wiesz, Stephen Curry to jest twoje porównanie, ty jesteś fanboyem Curry'ego, więc możesz to zrobić. Ja, ja się nie będę tych wyrywał.
Okej.
Ale chodzi, chodzi mi o to, że tak, bo te, ta dyskusja o M V P tam jest siódmy. To wydaje mi się, że to jest jeszcze w miarę fair ewaluacja tego, bo, no bo ten wynik Indiany nie jest jakiś najlepszy, nie? To jest osiem sześć, to jest siódme miejsce w konferencji. Wydaje mi się, jakby to było top trzy, to byłoby trochę inaczej odbierane. Ale wiesz, no jeśli zawodnik jest w stanie regularnie robić trzydzieści piętnaście z asystami na dobrych skutecznościach, rzucając czterdzieści procent za trzy, gdzie większość tych trójek jest nieasystowana, no to James Harden to robił w swoich M V P latach. I mówiliśmy o tym, i mówiliśmy o tych sezonach, że to są jedne z najlepszych ofensywnie sezonów w wykonaniu jednego zawodnika w historii.
Dokładnie tak.
Tutaj wiadomo,
I traci mniej piłek niż Harden wtedy.
zdecydowanie. Tutaj wiadomo, że to, to samo to, co powiedziałeś, że tracą, że nie mają najgorszej obrony, a tracą najwięcej punktów, jak to jest możliwe. No bo chodzi o to ilość posiadań, nie? Że jakby wiadomo, że te statystyki ich są wyższe, takie te, wiesz, no, no, no ogólnie są wyższe, bo grają więcej posiadań w trakcie meczu, więc tych podań, rzutów yy, i tak dalej, i tak dalej jest więcej, więc jakby to wiadomo, że jest trochę pompowane przez to, że to jest taki szybki i historycznie skuteczny atak, no ale trzydzieści piętnaście z asystami, kiedy gość nie robi pięciu strat w tym meczu, to jest kosmiczna koszykówka, to naprawdę są, to jest, to jest naprawdę absolutna elita N B A. I, I to nie jest tak, że to jest tylko jeden zawodnik, a reszta nie potrafi grać, bo tak jak powiedziałeś, drużynowo też są pierwsi w asystach. I oczywiście, że posiadanie najlepszego asystenta w lidze e, pomaga. Też z tymi asystentami to jest tak, że to jest pierwszy, ale to nie jest tak, że jeden z wielu. Liczcie tylko dwóch tak naprawdę, że powyżej dziesięciu asyst na mecz ma tylko Trae Young i, i Tyrese Haliburton. No, oni są głównymi playmakerami w lidze w tym momencie. Ale cała drużyna też wie, co robi. Oni wszyscy biegają, ale mają tej chemii strasznie dużo. Te w kontrze, jak oni czasem, wiesz, podania między nogami, za plecami, gdzieś tu Buddy Hield ucieka, Obi Toppin skacze do obręczy, no i wybierz sobie, co wolisz. Trójkę Buddy'ego Hielda w kontrze, czyli tak, dla nie, tak naprawdę dla niego rzut wolny, czy wiesz, wsad Obiego Toppina, znalezienie się w top dziesięć, a jak nie, no to okej, trzecią opcją jest taką, że Tyrese Haliburton zostanie piłkę w rękach i albo zagra dobry atak pozycyjny, albo po prostu sam rzuci, bo może to zrobić, bo też skok za te trójki poprawiły się strasznie. To jest, nie no, to jest highlight do oglądania ta, ta, ta drużyna z Tyrese'em Haliburtonem za sterami, to zdecydowanie.
Ja bym chciał tu jeszcze zwrócić uwagę na to, że jak patrzymy na te statystyki, na te skuteczności, to możemy to kojarzyć sobie ze Stephenem Currym czy z Luką Donciciem. E, swoją drogą Tyrese Haliburton jest trzeci pod względem trafianych trójek na mecz właśnie po Donciciu oraz po Currym, ale jego usage rate, jego dominacja na tej piłce wcale nie jest aż taka wysoka, bo gra Indiana Pacers polega na tym, że ta piłka non-stop krąży. Cały czas ktoś podaje, piłka później ponownie wraca do Tyrese'a Haliburtona, dlatego oni mają tam średnio prawie trzydzieści jeden asyst na mecz, są liderem pod tym względem, ale Haliburton to jest taki zawodnik, który widać, że ewidentnie się bawi. Ma w sobie coś takiego, coś takiego Magica Johnsona, że udaje, że robi handoffa, Myli tym obrońcę i nagle obrońca poszedł, bo się połasił na przechwyt i nagle o, mam trzy metry przestrzeni, palnę trójkę, bo rzucam czterdzieści sześć procent z takich rzutów. Gra sobie zasłonę z Milesem Turnerem i z faktu, że mamy spacing, to obrońcy się zastanawiają, dobra, ale ten Turner będzie rolował, czy będzie biegał na trójkę, na popa. No i okazuje się, że Miles Turner będzie biegł na popa i nagle cyk, mamy trójkę. Jalen Smith, rezerwowy center, młody, yy, podobnie, też może zrolować, też może rzucić trójkę. Tutaj mamy jakieś, wiesz, alley-oopy do Obiego Toppina, handoffy z Benedictem Mathurinem, czy, czy, czy w ogóle szukanie okazji na catch and shoot Buddy'ego Hielda. I Tyrese Haliburton to wszystko widzi. On ostatnio powiedział bardzo fajną rzecz, wiem, że to mówiłem już w studiu, ale muszę to powtórzyć jako fan N B A dwa K od wielu lat, że on patrzy na boisku tak, jak z tej słynnej kamery dwa K w grach N B A dwa K, czyli jakby wychodził ze swojego ciała, patrzy na siebie z trzeciej osoby, dzięki temu ma cały ogląd na atakującą połowę w meczu N B A. I gdy widzisz te, te asysty, gdy widzisz ten, ten wskaźnik asyst do tak niewielkiej liczby strat, ja mu wierzę całkowicie. Gość ma trzecie oko, jest jak Tenshin z Dragon Balla.
Nie oglądałem, nie wiem, ale tak, no to jest y, naprawdę takich playmakerów y, ze świecą można szukać. To jest naprawdę rzadki dar i to są ludzie znowu, których można policzyć, do dziesięciu nie doliczysz w całej lidze, która historycznie jest bogata w talent.
Po meczu z Filadelfią Joel Embiid powiedział, że Indiana są szalenie trudni do krycia, bo grają na pełnej szybkości. Są tak nieoczywiści, są tak nieprzewidywalni, że nie wiesz, co zrobią i biegają sto mil na godzinę i nawet były takie momenty, gdzie jak były takie ujęcia na twarze zawodników w Filadelfii, to to nie były cieszynki po zdobytych punktach, tylko to był szybki powrót do obrony i pokazywanie palcem, weź szybko tam biegnij, bo oni już grają w ataku. O, Indiana Pacers...
To jest to, co powiedziałeś wcześniej. Indiana Pacers w ataku, wszystko i wszyscy ruszają się cały czas. Piłka fruwa, ale zawodnicy też. Więc tak to wygląda. To jest, no, no nie no, krycie tego, no jakby nie, nie trzeba tłumaczyć, że jest trudny. Najlepszy atak w N B A, nie? Jak stracisz sto trzydzieści punktów od takiej drużyny, gdzie no poza jednym zawodnikiem nie masz All-Stara nawet, nie? I, i wiesz, i naprawdę są zawodnicy, wiesz, powiedzmy troszkę z drugiego szeregu, którzy cię potrafią ukarać i, i tak nie jesteś w stanie tego kryć.
Czyli co, warto oglądać Indiana Pacers w tym sezonie?
Jeśli ktoś lubi szybką koszykówkę, jeśli ktoś, o inaczej, jeśli ktoś nie nienawidzi szybkiej koszykówki, to tak, to, to jest drużyna do oglądania.
No mamy nadzieję, że ten materiał sprawi, że populacja fanów Indiana Pacers zwiększy się.
To jeszcze króciutko o ich, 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 ich funduszach i ich sytuacji draftowej, bo jest bardzo dobra jedna i druga. Jeśli chodzi o piki, to nie mają za dużo przechodzących, mają tam pięć ekstra drugorundowych, to jest coś, dwa swapy, jeden pierwszorundowy przechodzący w przyszłym drafcie, ale on będzie słaby, więc to nie tak ważne, ale mają wszystkie swoje piki, wszystkie. Wszystkie, nawet jednego drugorundowego nie oddają. Więc i sytuacja finansowa jest całkiem dobra, bo długoterminowo podpisany jest tylko Tyrese Haliburton. Na przyszły sezon mają, pod, mają pewnych Browna, Turnera, e, McConnella, Jarace'a Walkera, e, no i właściwie no Andrew Nembharda, więc, więc powiedzmy taki ten młody core, chociaż nie wszyscy, bo Buddy Hield kończy mu się kontrakt, Obi Toppin kończy mu się kontrakt, Aaron Nesmith kończy mu się kontrakt, ale tak jak powiedziałem, te części są do wymienienia, chociaż wszystkich na pewno nie będą chcieli stracić za darmo, część, część z nich przedłużą, ale chodzi o to, że mogą sobie pozwolić na wymianę która włoży im do tego, do tego, do tego, do tej drużyny super maksymalny kontrakt. Wątpię, żeby to były dwóch zawodników, bo to nie jest tak, że pozbędą się całego swojego draftu, bo to nie jest taka drużyna, to jest drużyna oldschoolowa, ale mogą sobie włożyć super gwiazdora, jeśli który chciałby do nich przyjść, albo był na kontrakcie z wymiany opartej na pikach, wzmocnić tę drużynę i wtedy naprawdę wydaje mi się myśleć realnie o przyszłości, o dalszych krokach w playoffach.
Dziękuję za profesjonalną opinię. Moi drodzy, dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Zapraszamy w poniedziałek na najbliższe studio. Oglądajcie Indiana Pacers, bo są naprawdę bardzo miłą dla oka drużyną.
Dziękujemy bardzo.